Biznes fałszywych sierocińców nakierowany jest przede wszystkim na przyjeżdżających do Nepalu turystów. W restauracjach, barach i hotelach można odnaleźć ulotki skierowane do obcokrajowców. Na broszurach można przeczytać: potrzebujemy wolontariuszy, przyjdź i wesprzyj finansowo dzieci z sierocińca. Postanowiłam sprawdzić ośrodek, którego ulotki znalazłam w jednej z turystycznych restauracji. Udawałam turystkę, która zainteresowana jest wolontariatem. Na spotkanie umówiłam się przez popularną aplikację. Udaję się właśnie do jednego z sierocińców, o którym dostałam informację, że znajdują się w nim papierowe sieroty, czyli dzieci, które wcale sierotami nie są. Zobaczymy, co tam zastanę. Całą wizytę będę nagrywać ukrytą kamerą. Sierociniec prowadzony jest przez małżeństwo, które aktywnie pozyskuje zagranicznych wolontariuszy przez internet. Para aktywna jest w social mediach i na grupach skierowanych do studentów odwiedzających kraj.
We need to renew the bed, plywood.
Yes.
Potrzebujemy nowych materacy.
Yes, yes, yes.
<coughs> You understand plywood of the bed?
Okay, yes, renovation.
Rozumiesz, co mam na myśli?
Because that's
Proszę, kupcie 20 sztuk.
तिमी पनि भन है। It's like a 20 plywood, 20
We have a new children.
Dzieci mają tylko jedno ubranie, więc potrzebujemy pieniędzy, żeby kupić nowe.
Even until now also just
Nie mają ubrań na zimę. Przydałoby się wymienić także zasłony.
no changing. We need to
new the orphanage children.
Te dzieci są sierotami, nie mają mamy ani taty. One nie są z Katmandu, są z bardzo daleka, z zachodniego Nepalu. To jakieś 4 dni drogi autem stąd.
<gasps> New clothes and when the children are coming? In next 2
Yeah,
this week.
W tym tygodniu przyjadą do nas nowe dzieci, też z tamtego rejonu.
last time one Canadian volunteer came
Wiesz, ostatnio był u nas wolontariusz z Kanady.
and he helped
Został tutaj tydzień i w tym czasie zrobił zbiórkę online wśród swoich znajomych i kupił nam nową pralkę.
for all the children.
Oh, very good. This is pen.
So he collect the donation for the washing machine.
This is
Podczas mojej krótkiej wizyty w sierocińcu otrzymałam całą listę rzeczy, które są potrzebne, które małżeństwo założycieli oczekuje, żebym kupiła, i do potrzebnych rzeczy dołączyli także prośbę o wybudowanie budynku i remont boiska, i ta kwota opiewa na 25 tysięcy euro, więc jest to dosyć pokaźna kwota jak na pierwszą i dość krótką wizytę, i to też pokazuje, jak bardzo opłacalny jest biznes papierowych sierot.